Dziś wpisuje się do księgi pamiątkowej. Wraz ze zniesieniem granic w Unii Europejskiej uznaje się, że wszyscy obywatele uczestniczących państw należą do tej samej przestrzeni i mają wspólną tożsamość, powiedział Bronisław Geremek w Schengen 18 grudnia 2007 roku.
Odlotowi dziadkowie Małgosia i Maciej w podróży. Zapraszamy. 10 maj 2023, środa. Przyjechaliśmy na miejsce do spania w okolicy miasta Schengen. Jesteśmy około 2 km od miasta Schengen, a miasto Schengen słynie szczególnie u nas jako strefa Schengen. I bardzo dużo ludzi nie wie, co to znaczy strefa Schengen. A chodzi o to, że w tym mieście, w tym miasteczku została podpisana umowa o wolnym przepływie ludności i transportu w krajach Unii Europejskiej, oczywiście w tych, które przystąpiły do tej umowy. No się oziębiło, więc będziemy musieli wyciągnąć ciepłe, ciepłe ciuchy. To jest tak, tam za tymi krzakami, tam jest masę wody. I tutaj nawet dzikie gęsi sobie spacerowały niedawno. Wyjeżdżamy z naszego miejsca noclegu. Udajemy się do Schengen. To jest 5 minut jazdy stąd. Tak?
Niedaleko.
Uśmiech. Cheese. Było fajnie. Troszeczkę gęsi gęgały w nocy, ale było fajnie. No. To pa.
Wysiadamy z samochodu. Idziemy podziwiać uroki Schengen.
No przyjechaliśmy gdzie? Pod co? Pod muzeum, tak?
A przyjechaliśmy pod muzeum.
No i idziemy teraz na plac. Tu przed jest rzeka, która graniczy między Niemcami, Belgią, Francją i Luksemburgiem. Tu jest zestawienie wszystkich flag, które należą do strefy Schengen.
Jezu. Małgosia nam powie więcej.
O, jak jesteśmy blisko napisu.
No mów, kochani. No.
Zobacz. Już. Możemy rozwinąć naszą flagę.
No powiedz, kiedy Polska przystąpiła do Schengen?
Rozwinęłam flagę. Polska przystąpiła do Schengen bardzo późno, 21 grudnia 2007 roku. A układ Schengen został podpisany w czerwcu 1985 roku i początkowo zawarło je tylko Francja, Niemcy, Belgia i Luksemburg. A układ wszedł w życie dopiero 10 lat później. A po tych państwach wchodziły kolejno następne, następne. No i tu mamy flagi wszystkich państw, które w tej chwili należą do strefy Schengen. Tych flag jest dosyć dużo, nieprawdaż? A, jeszcze taka ciekawostka, bo wczoraj taką gafę popełniłam tym księstwem Liechtenstein, a Luksemburg. No to się teraz pochwalę, że księstwo Liechtenstein weszło do strefy Schengen w 2011 roku.
No pięknie. Egzamin zdany.
Mam nadzieję.
Pójdziemy do muzeum, zobaczymy, co tam jest w środku, a potem pojedziemy dalej. No ciekawe, czy znajdziemy jakąś lekturę w języku polskim, bo tego jest pełno, więc teoretycznie też. No zobaczymy.
Maciej,
Słucham. <laughs> Jest.
znalazłam.
Odkryjmy Europę. Brawo.
No.
Brawo ty.
Wraz ze zniesieniem granic w Unii Europejskiej uznaje się, że wszyscy obywatele uczestniczących państw należą do tej samej przestrzeni i mają wspólną tożsamość, powiedział Bronisław Geremek w Schengen 18 grudnia 2007 roku.
Brawo.
Preview. Demo version.
Maciej wpisuje się do księgi pamiątkowej. No wpisz, pisz, dużo napisz. Dla potomnych zostanie. Tutaj mamy wystawę zdjęć ukazującą granice wszystkich państw Unii Europejskiej.
No.
Nas jest też kilka zdjęć.
No tak, zrobiliśmy zdjęcia i to potem pokażemy. No pięknie i się wypogodziło, jest cieplej, więc pójdziemy na chwilę do miasta.
Preview. Demo version. Preview.
Tu jest początki Unii Europejskiej. W 1950 roku została podpisana deklaracja Schumana w takiej nazwie, która znosiła cła pomiędzy Niemcami a Francją, czy wolny rynek, porozumienie węgla i stali.
Schumana. I to były podwaliny Unii Europejskiej.
Początki, tak. No i do czego jest zdolne porozumienie rozmowy, a nie tak jak dzisiaj. Zakichana Rosja. I nie tylko, bo nie tylko w Rosji jest wojna. Znaczy w Ukrainie, ale Rosja atakuje. No wracamy do domu. No stoimy przed fotografią właśnie z 2007 roku, podpisane porozumienie Schengen. Tylko nie wiem czemu w Lizbonie. No.
No to jest chyba, Maciej, traktat lizboński.
A traktat to lizboński, to jeszcze coś innego jest.
No.
A rzeka graniczna to jest?
Mozella, graniczna między Luksemburgiem a Niemcami.
No.
I ona się dalej jeszcze tam wije.
No i Francją. I Francją, tak? No. A, to są różne traktaty. Traktat amsterdamski, widocznie są różne.
Przed chwilą byliśmy w Niemczech. Teraz znów wjeżdżamy do Luksemburga.
Się kręcimy trochę.
Kręcimy się w kółko. We Francji też byliśmy chwilę,
Taka No tak.
bo te uliczki tak prowadzą.
Ta Mozella rzeka, co mówisz?
A tu jest Mozella, piękna rzeka.
I tu proszę Luksemburg z powrotem.
I mamy Luksemburg znów. I tak się kręcimy.
Szukamy.
Opuszczamy Luksemburg i Schengen oczywiście i wjeżdżamy do Niemiec.
Bundesrepublik Deutschland.
Tak jest.
Jesteśmy w Niemczech, zrobiliśmy zakupy. To, co widać na stole. Zapłaciliśmy 13 marek bez 5 zł, czyli euro.
Euro.
Czyli 65 zł zapłaciliśmy za te zakupy. Nie wiem, czy to dużo, czy małe. Pomidory kosztują 10 zł za kilogram. Więc relatywnie tanio. A tu jest rachunek za paliwo w Luksemburgu. Proszę sobie zobaczyć, jaka jest cena. I to jest cena stała w całym Luksemburgu. Tanio, prawda? My tu gadu gadu sobie jedziemy, a nic z tego, nic z owego wjechaliśmy do Francji.
Właśnie znów dobrodziejstwo traktatu z Schengen.
Tak, tak. Dzięki uzgodnieniach w mieście czy w miasteczku Schengen 30 na godzinę. Nawet nie wiemy, jak to się nazywa, ale może to nie jest ważne. Nie wiem, co tam się nagrało. Telefon spadł z uchwytu. Nie mogliśmy go znaleźć. Plątał się pod nogami. Musieliśmy się zatrzymać i szukać go. Taki to uchwyt chiński. No co zrobić? Żółta rasa zaleje świat. No co jest? Takie małe francuskie miasteczko. Zbliżamy się do dzisiejszego noclegu. Mamy jeszcze około 30 kilometrów.
Mam nadzieję, że będzie udany jak poprzedni. Taki pejzaż francuskiej ziemi. Żółte kwiaty, zastanawiamy się, czy to jest rzepak, czy nie rzepak. Nie jesteśmy w stanie stwierdzić. Może ktoś będzie wiedział. 30. I podskakuje. Wjechaliśmy do francuskiej prowincji województwa Alzacji. O tą prowincję i Lotaryngię głównie Niemcy z Francją toczyły wojny przez właściwie setki lat. Dopiero właśnie druga wojna światowa uświadomiła im, że nie warto, że lepiej współpracować. Dlatego podpisali deklarację współpracy, którą nazywamy deklaracją Schumana. Ładnie to powiedziałem? Bardzo ładnie. A drogę mamy znowu krętą. Nasz nocleg.
Już nie jest wąska.
No nie jest wąska, ale jest niestety kręta, ale przyjemnie, bo przez las jedziemy. Bardzo ładnie jedziemy. A przecież nie spieszymy się tak bardzo. Nawet nie jestem w stanie wyłączyć kamery. Takie są zakręty. Ojej, ojej.
Przyjechaliśmy do Francji. Tu mamy zamiar nocować. Tu widzimy jakąś szopkę, pewnie tam ognisko robią. Dużo zieleni. Las raczej liściasty.
No tu już pies dostaje jedzonko, bo głodny, a my za chwilę będziemy robić. Prawda?
Proszę?
Dla nas za chwilę jedzonko będzie.
No tak, najpierw gadzina. Zupka grzybowa, suróweczka ze świeżej kapustki niemieckiej, <laughs> papryki zresztą jeszcze też niemieckiej. Tak? No, ale z pierwszego <laughs> wjazdu. No, smacznego.
Dziękuję.